Halo! Dzień doberek. I znowu jest czas świąteczny. I love this part of the year. Bardzo lubię tą część roku. And we going to decorate Christmas tree. Będziemy ubierać choinkę. I am not going to repeat the same story from year to year. I will just tell new subscribers.
The first decoration I am hanging, I have from my mom. She bought with her when she came to visit me in Australia in nineteen ninety-one. I used to have twelve, and in this moment I have only five.
Dla nowych subscribers tylko powiem, że co roku wieszam pierwsze mojej mamy bańki. Mama mi przywiozła do Australii chyba gdzieś osiemdziesiąt dziewięć albo dziewięćdziesiąt jeden. Miałam ich dwanaście, a mam tylko sześć.
Pięć.
Because of the hot weather, all of them cracked. They broke because uh,
It's too hot.
I am hanging those uh, my mom uh, bulbs because one year we have not hung and we put Christmas decoration on, and next week I got message they my mom passed away. Zawsze ubieram pierwsze mojej mamki, których tylko zostało, jak mówiłam, pięć, bo któregoś roku mówimy, o, w tym roku nie będziemy ubierać od mojej mamy, bo chcieliśmy inną dekorację i nie ubraliśmy. I na następny tydzień dostałam wiadomość, że moja mama zmarła.
For me, Christmas is the fondest time of the year. The fondest time of my family and my past. Dla mnie święta Bożego Narodzenia są po prostu najbliższe mojego sercu, bo ciągle myślę o mojej rodzinie i o mojej przeszłości, o świętach w zimę. In Australia it's very strange to decorate Christmas tree because we don't have a snow over here. W Australii po prostu nie ma śniegu i żeby ubrać choinkę, to jest takie inne uczucie. Many people saying, oh, there is no traditions like used to be, people don't like each other. But for me, this is different. For me, I am the creator of my past for my grandchildren. Tak dużo ludzi mówi, że o, nie ma już tradycji, ludzie nie obchodzą świąt, tak jak kiedyś. Ale dla mnie to jest... A, przecież nikt wam nie ubierze choinki, nikt wam nie ugotuje, nie naszykuje, gdy tego nie zrobicie sobie sami. I never complain. As, as you can see, I have to do everything, most of the things on my own. And I never complain. I just go and do it, because this is where I feel like very fond. All of the memories coming back. I remember during the Christmas, because most of the Christmas time we have spent on the farm with my grandparents. No many Christmas in the city where I used to live.
Because we felt that to go to the farm for Christmas, it's very, very special. To have Christmas together as a family. Pamiętam zawsze ten uh, śnieg w lesie, bo na każde święta prawie jeździliśmy do dziadka, który mieszkał w lesie. Gdy nie było w mieście śniegu, to był u nich zawsze śnieg, dlatego że mieszkali w lesie i tam było zimniej. I zawsze pamiętam ten chrupiący śnieg, gdy się szło po śniegu, zimno, ale to nie przeszkadzało. At that time when you get uh, cold, so at that time didn't worry me because I knew when I ran inside the house, the wood stove will be on, cooking is going to be warm inside. So that never, never worried me that it was cold. And I like it. The Christmas on the snow, it's fantastic. Chodząc po śniegu, po mrozie, chrup, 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 trzeszczało pod nogami. Było bardzo fajnie. Gdy człowiek zmarzł, to leciał do środka, do mieszkania, bo wiadomo, jest zima, nie ma pracy w polu, będzie nagrzane, w piecu coś się gotuje, w węglowym piecu, takim na drewno, coś się piecze, coś się szykuje. To były piękne czasy, bo jak mówię, mówiłam wcześniej, ludzie narzekają. Jak sobie sami nie zrobicie, to nie będzie. Po co narzekać? To jest właśnie tradycja, jak sobie rodzina sama coś zrobi. Gdy mnie już tutaj nie będzie, to nie będzie żadnej tradycji. Ja tutaj jestem, więc tradycja jeszcze istnieje.
When I am not here anymore, there will be no traditions. I am here, so everything is still alive. My memories of my family, it's alive because I am here. Every year, every occasion, I am sharing stories and my memory of my family.
In my mind.
The family who not here with me anymore, they will be remembered. Tak długo jak ja jestem tutaj, na tym świecie, to moja rodzina jest wspominana, bo ja nagrywam, opowiadam opowiadania, a jak mnie już nie będzie, to już nikt nie będzie wspominał. I remember as a small girl, I used to love looking through the window and see snow, snowflakes, very soft snowflakes falling down. But it was very cold. I remember my grandfather, he used to hang on the tree for birds like bacon skin with lard, and birds used to come and eat. Ja pamiętam, jak było bardzo zimno, lubiałam patrzeć przez okno, jak śnieg padał. I przeważnie padał takie duże płaty, takie piękne, piękne płaty śniegu. Dlatego, że tam w lesie zawsze taka jakaś była pogoda. I mój dziadek wieszał na drzewo skórki, tak jak z boczkiem boczku i słoniny dla ptaków, bo było bardzo zimno. One chciały jeść. I patrzyłam przez okno, jak one przyfruwały i jadły z mojego dziadka okna. On tam miał parę drzewek owocowych.
Piękne wspomnienia. And my family, they always sing the Christmas
Carols.
when they cook, bake, they talk a little bit on the beginning, all different stories, and then everybody was singing. I love that. Bardzo lubiałam, gdy podczas gotowania i szykowania na święta, po wszystkich rozmowach, zaczęli kolędować. To było piękne, bo wszyscy, którzy byli w środku mieszkaniu, kolędowali. Even walking through the snow, few kilometers to church, it was fun too. Nawet iść przez las do kościoła to też było przyjemnie. Because snow was chrup, chrup, chrup. We used to throw in the air fireworks. Śnieg zawsze skrzypiał. Rzucaliśmy na drzewa zimne ognie. Po prostu było wesoło, przyjemnie tak było. For Christmas tree, for decoration, we used to do all paper decoration. My auntie and my grandmother used to have uh, some decoration, and rest of them we did from paper. It was extremely fun. Moja ciocia, moja babcia miały trochę baniek, a resztę dekoracji to robiły dzieci z papieru. Wieszaliśmy jabłka, cukierki, ciastka. Było wesoło. Piękne wspomnienia. Nawet żeby wody przynieść, to trzeba było iść do studni. Kto miał siłę, już troszkę podrośnięte dzieci, gdy mogły wyciągnąć korbą pół wiadra wody, to przynosiły. Even it was fun to bring water from well, because there was at that time there was no water in the kitchen, and everybody, every child, the one have enough strength to Carry half of the bucket of water or wheel the water from well, they used to go and bring water too. I am wishing everybody a Merry Christmas. Życzę wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia. I am wishing a lots of health, happiness, success, and everything the best what you wishing for you and for your family. Życzę wszystkim zdrowia, szczęścia, sukcesu i wszystkiego najlepszego, czego sobie życzycie i całej swojej rodzinie.
Please be kind to each other. Proszę wszystkich, żebyście się kochali i szanowali. And now my family in Poland forty-three years ago singing for me Christmas carols in Poland, and they have sent me to Australia. Most of them not with us anymore. A teraz moja rodzina nagrała mi kolędę w Polsce czterdzieści trzy lata temu i wysłali mi do Australii.
Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Leży dzieciątko jako jagniątko, a gdzie, gdzie? W Betlejem mieście, tam się pośpiesznie znajdziecie. W Betlejem mieście, tam się pośpiesznie znajdziecie. Leży dzieciątko jako jagniątko, a jako pod ołówity nie akamity ubogo. Pod ołówity nie akamity ubogo.